Cześć kochani, z tej strony Patrycja i zapewne większość z Was kojarzy mnie z profilu na Instagramie, następna strona, i zapewne 98% osób właśnie przyszło z powodu tego, że mam profil na Bookstagramie i chcieli zobaczyć, co ja robię na YouTubie, co ja tutaj będę tworzyła. A dokładnie będę tworzyła to, co na Bookstagramie, czyli będę dalej mówiła o książkach, będę mówiła o swoich zainteresowaniach, bo czasami też to poruszam na story. I głównie mój kanał będzie polegał na tym, że dalej będę mówiła o książkach, tylko dłużej, bo będę mówiła teraz na YouTubie, więc no to jest dla mnie duża przygoda, chciałam powiedzieć mega przygoda, ale to jest dla mnie duża przygoda, bo nigdy nie nagrywam na YouTubie. Okazuje się, że jest to bardzo trudne, skomplikowane jak dla początkującej osoby, jaką ja jestem. I chciałam też na początku powiedzieć, że no nie mam zbyt dobrych warunków do nagrywania, bo widzicie, że moja twarz jest tutaj w połowie oświetlona, w połowie nie. Mój statyw to krzesło, książka i połamany statyw. Ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, bo chciałabym spróbować zobaczyć, czy mi się to uda. I no co, powiem Wam parę rzeczy o mnie, co tutaj będzie się działo, co planuję. Więc jak już mówiłam, mam na imię Patrycja, prowadzę profil na Bookstagramie, następna strona, nazywa się tak samo jak ten kanał. A na co dzień jestem studentką filologii polskiej w Kaliszu, uczęszczam na Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, który znajduje się w Kaliszu, bo jesteśmy filią, i jestem na drugim roku. Przez co, że jestem na filologii polskiej, na tym kanale będą się pojawiały zapewne też klasyki. Klasyki polskie, jak i klasyki zagraniczne. Ale zdecydowanie będę Wam pokazywała takie klasyki, które mnie zaciekawiły. Na przykład w ostatnim czasie jestem zakochana, ale to totalnie zakochana w Henryku Sienkiewiczu. Ogniem i Mieczem, Potop, jeszcze jedna część trylogii przede mną. Ale to są książki, w których jestem ostatnio naprawdę zakochana. I pewnie wiele osób jest tak, nie, Sienkiewicz nie. Ale może uda mi się Was przekonać do Henryka Sienkiewicza. Oprócz tego czytam też klasyki zagraniczne typu Folwark Zwierzęcy, Władca Much, bo to też również są moje lektury. I zapewne będę chciała Wam trochę powiedzieć o tych różnych klasykach, tych według mnie dobrych klasykach, które mi się spodobały i mogą się spodobać osobom, które mają podobny gust czytelniczy. A jaki ja mam gust czytelniczy? Kocham młodzieżówki, romanse. Romanse to jest po prostu coś cudownego. Save me, save you, save us. Jednak mnie kochaj, tylko bądź przy mnie. Jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, to wiecie, że ja rozpływam się wśród tych książek, ale lubię również też fantastykę. Książki przygodowe, na przykład Zwiadowców, których możecie ze mną widzieć, i Drużynę. To już mówiłam tyle o tym, że Że szkoda słów, ale pewnie jeszcze parę słów tutaj też powiem, no bo mam kanał na YouTubie, więc mogę mówić dalej o zwiadowcach dla osób, które jeszcze nie znają zwiadowców. Czy to nie jest cudowne? YouTube daje mi tyle teraz <laughs> nowych możliwości. I co ja tu jeszcze będę mówić? Będę mówiła zapewne najwięcej o książkach, będę chciała robić jakieś challenge, jakieś vlogi. W planach mam teraz nagrać vloga tygodniowego z czytania, z tego co czytam. Teraz będę czytała trzeci tom Potopu, bo został mi jeszcze i inne książki, które niedługo wyjdą, więc to też może Was zainteresować. Że to nie będzie tylko taka, wiecie, klasyka polska, że pewnie będziecie myśleć, Boże, znowu ten Sienkiewicz, ileż ona może o niej mówić. Ale będą się pojawiały też takie książki, które mogą Was zainteresować, ale właśnie głównie to będą książki fantastyczne, młodzieżowe, pod wszelakim względem właśnie fantastyki, romanse czy kryminały, chociaż kryminałów nie czytam, właśnie to powinnam zaznaczyć, że nie czytam kryminałów, ale teraz przyszła do mnie książka, pewnie powinnam, jakbym była dobrą youtuberką, wyciągnąć i Wam pokazać, że przyszła do mnie książka, której nawet nie pamiętam, ale jest na niej kotek na okładce. Boże, jestem okropna w tym. Ale przyszła właśnie do mnie książka, która jest komediokryminałem, kryminałem komediowym, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale przyszła do mnie właśnie taka książka i będzie się pojawiać tutaj dużo rzeczy, chociaż też właśnie dużo waszych lektur szkolnych, bo teraz będąc na pozytywizmie, to przerabiam takie lektury jak wielu maturzystów, więc może to też Wam się jakoś przyda i zachęcę Was przy tym do czytania lektur, bo ja w technikum nie lubiłam czytać lektur. Wzbraniałam się od nich. Dopiero w czwartej technikum zaczęłam czytać lektury tak każdą. I w tamtym okresie poznałam wiele ciekawych książek. Teraz będąc na studiach również poznaję ciekawe książki. Oczywiście są takie, które mnie okropnie nudzą, ale jest właśnie wiele wartych uwagi i będę chciała Wam o nim powiedzieć, zachęcić Was właśnie do literatury polskiej, tej klasycznej, bo autorzy, którzy teraz tworzą, mało czytam, to muszę się przyznać bez bicia, ale jednak trochę poczytuję. Jednak właśnie skupimy się na młodzieżówkach i na klasyce polskiej. To będzie pewnie dziwne połączenie, ale to właśnie będziemy tutaj robić. I widzę, że już nagrywam 5 minut i 12 minut i chyba powiedziałam już wszystko, co tak powinnam powiedzieć, co będę robiła na tym kanale. I nagrywam to już kolejny raz i już nie wiem, co tutaj powiedziałam, co nie. Ale może tak parę ciekawostek, faktów o mnie, żebyśmy się trochę lepiej poznali, jeżeli jesteście nowymi osobami i nie wiecie w sumie, kim jestem, skąd się wzięłam, co ja tu robię. To jak już Wam powiedziałam, jestem studentką. Teraz jestem w domu, bo jest zdalne nauczanie i trzeba siedzieć w domu. A tak to muszę Wam powiedzieć, że na przykład jestem słaba w YouTube, bo jak widzicie trochę mnie prześwietla. Tutaj jest słoneczko, tutaj nie ma słoneczka, tutaj jest dziwny kadr.
Jest trochę dziwny kadr, bo nie mogłam znaleźć lepszego kadru w moim pokoju. Mogę nagrywać na białej ścianie, ale wydaje mi się to trochę dosyć nudne, więc mamy trochę taki słaby kadr, no ale postaram się, aby w następnych filmikach było lepsze. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o sobie? W sumie nie ma zbyt wielu ciekawych rzeczy o mnie, ja po prostu lubię gadać i czasami tak mówię, to całkowicie zbaczam z tematu, tak jak zapewne teraz to robię, ale postanowiłam, że ten kanał będę traktowała trochę jak Instastory, czyli będę po prostu mówiła to, co mi ślina przyniesie na język. Nie chcę, by to było jakieś takie wyreżyserowane, że ja tutaj sobie rozpisuję, co mam powiedzieć, tylko chcę usiąść i mówić tak jak teraz, bo nie zaplanowałam sobie niczego, co mam powiedzieć, oprócz tego hej kochani, nazywam się Patrycja i coś tam, coś tam, tylko to zaplanowałam. A i tak chyba powiedziałam to trochę inaczej, więc mój kanał będzie opierał się głównie na książkach, będę robiła różne challenge. Chciałabym robić challenge, bo to się wydaje fajne, ale nie wiem, czy będę umiała w challenge. Chcę nagrać vloga, takie chamskie wcięcie, bo zadzwoniła właśnie do mnie babcia i mi przerwała i nie wiem, czy będę potrafiła to tak płynnie wstawić, więc wybaczcie mi, jeżeli będzie takie, to sobie ładnie mówię i tu nagle puch, jestem. Ale no tak jak już mówiłam, nie umiem w YouTube'a, mam nadzieję, że to już powiedziałam, bo to jest kolejny filmik. Chyba trochę jestem w tym beznadziejna, ale jak mówiłam tam z tego, co zobaczyłam, że... Co ja tam mówiłam? Mówiłam, że chcę po prostu nagrywać challenge, vlogi, vlogaski i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na razie wszystko z domu, nie wiem, czy będę nagrywała na zewnątrz, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tak po prostu chciałam na przykład dzisiaj powiedzieć wam, co przeczytałam w marcu. Mam tutaj nawet już stosik przygotowany, żeby nie było. Tutaj mam książeczki, naprawdę. Widzicie? Ale tak się zestresowałam, że w końcu nic nie powiedziałam. A trochę tego było, więc może to być osobny filmik, może w ogóle nie powiem, co przeczytałam w marcu. Nie wiem, na razie się jeszcze trochę stresuję, więc robię taki filmik, wiecie, rozgrzewka. To chyba tak nazwę ten filmik, taki filmik rozgrzewka. Taki albo filmik próba, zobaczymy. Po prostu się stresuję jeszcze, nie wiem dokładnie, co tutaj będę robić. Znaczy, wiem, co chcę robić, ale nie wiem, co będę robić. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i jakoś przyjmiecie dobrze ten filmik i cały ten kanał i cały ten pomysł. I że następne filmiki pójdą mi o wiele lepiej, że nie będziecie na mnie źli za to, że tak światło mi dziwnie pada na twarz, że robię coś dziwnego z rękoma czy inne dziwne rzeczy. I jakoś się tutaj polubimy, że ja polubię YouTube, wy polubicie mnie na YouTubie, a jeżeli mi nie wyjdzie, no to wrócę, znaczy nie wrócę, tylko dalej będę po prostu na Instastory sobie gadać, więc nie ma dużej straty, a jeżeli nie spróbuję, to się nie dowiem, czy mi się to podoba. I to jest pewnie najdziwniejszy wstępny filmik na YouTubie, ale czuję potrzebę wytłumaczenia się, czemu ja to robię i po co ja to robię i dlaczego ja to robię. Mam nadzieję, że już to powiedziałam, bo jak już mówiłam, to jest kolejny filmik i babcia mi przerwała. Powinna mieć pewnie jakieś takie swoje typowe witanie się bądź pożegnanie, ale ja tego nie potrafię. I powinna mieć też intro, a ja nie mam intra, więc to będzie kanał bez intra. Będzie to kanał bez szczególnego powitania i bez szczególnego pożegnania.
Prawdopodobnie będę najgorszym booktuberem, jaki tylko powstał, jaki jest. Więc mam nadzieję, że Wam się jakoś ten filmik podobał, że patrzyłam się w dobrą stronę. Ciekawe, jak to wyjdzie właśnie z tym patrzeniem się, bo dalej nie wiem, gdzie mam się patrzeć, czy tutaj? Czy tutaj? Tu? Tu. Nieważne. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że to moje durne paplanie cokolwiek Wam dało. Nazwę serio ten filmik jakąś próbą, czy coś takiego. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i następne filmiki będą po prostu lepsze, no bo dopiero się uczę, Jezu, ciekawe ile razy to powiedziałam. Pewnie macie mnie już dosyć, więc do zobaczenia w następnym filmiku, pa!